Dobrze ponad rok minął, odkąd byliśmy z kamerą na ulicy Barcza w Olsztynie. Trwały wówczas prace remontowe polegające na usuwaniu starej i kładzeniu nowej warstwy bitumicznej. Teraz po dawnej nawierzchni zostało tylko wspomnienie, do którego nieczęsto się wraca.
No wcześniej dziury były. Teraz dobrze jest.
Pan jeździ samochodem?
Jeżdżę.
Widać różnicę?
Widać, widać. Wszędzie powinni tak zrobić, jak, jak tutaj.
No dziurawo i słabo się jeździło, ale teraz jest poprawiona droga, jest okej.
Jest różnica, jest różnica. Teraz jest dobrze się jedzie. W ogóle tu na górkach się trochę poprawiło, jeśli chodzi o stan ulic.
Teraz się jeździ pięknie, jest równiutko, przyjemnie, zielone drzewa, bardzo mi się podoba. Tylko do końca jeszcze, żeby, żeby zrobić.
Jest fajnie do dołu, a tam jest okropnie. O tak.
Czyli jeszcze mają co robić.
Mają co robić.
Wyraźną zmianę na lepsze widać też między innymi na ulicy Augustowskiej, od skrzyżowania z ulicą kardynała Stefana Wyszyńskiego do skrzyżowania z aleją marszałka Józefa Piłsudskiego.
Wcześniej jak tutaj było z Pani doświadczenia?
Dziurawo. <laughs> Dziurawo, nierówno i, i no chyba tyle mogę powiedzieć.
Wcześniej dziury były, się skakało. No. Na pewno ma to wpływ też na bezpieczeństwo. Bo jak się jedzie równie, to człowiek się nie koncentruje na omijaniu dziur, tylko patrzy na drogę, tak? A wcześniej trzeba było patrzeć, że dziury omijać. No. Także zdecydowanie lepiej.
Czekaliśmy długo, chyba z pięć lat na, to, na ten remont. No i przystanki autobusowe też od marca zaczęły funkcjonować, także super.
Jest lepiej.
Na plus, tak, na plus.
Różnicę na plus widać też na ulicy Lubelskiej, od wiaduktu w kierunku Wójtowa. Dziurawą, połataną nawierzchnię zastąpiła nowa. Modernizacje wciąż trwają. Dokonując wyboru ulic i chodników do remontu, brano pod uwagę opinię mieszkańców, zapewnia olsztyński magistrat.